Jest 759 idę do kąta. Dobra, już jestem przy kąpie wchodzę na te pieprzone lekcje. Dzień dobry uczniowie. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Witam na kolejnej lekcji geografii. Omówimy dziś o astronomii. Agnieszka podaj mi siedem planet wszechświata. To tak, J1407B, wasb 12b PSR B 1620 b HP 1B, SFEBS 10, PSR J 1719-1438B, TRES 2B. Wow, jestem pod wielkim wrażeniem szóstka z plusem. Nie ma kurwa Abata, żeby mnie teraz zapytała, idę do kuchni. Mistrzek, podaj mi 7 planet wszechświata, nie ma go, to daję mu nieobecność na lekcji. Proszę panią, jestem troszkę zacina, możesz jeszcze raz powiedzieć. Mówię, żebyś wymienił siedem podstawowych planet wszechświata. Merkury, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Neptun i Uran. Dobrze, piątka. To teraz Jadwiga, proszę powiedzieć, jakie warstwy ma Jowisz. Jowisz jest zrobiony z kamieni i gazów. Mało informacji, ale dobrze czwórka. Kończymy lekcję, ale macie jeszcze zadane i domowe do zrobienia od 78 strony do 80. No God! No God, please no. No! No!